Cześć! Dzisiaj mam dla Was naprawdę coś ciekawego. Test i recenzję dwóch urządzeń, które mogą mocno zmienić komfort i bezpieczeństwo Waszych nurkowań. O co mi chodzi? Przed Wami Suunto Ocean Steel Black to jest zupełnie nowy komputer nurkowy, który łączy funkcję zegarka outdoorowego, sportowego i oczywiście zaawansowanego komputera dla nurków. Drugim urządzeniem jest Suunto Tank Pod, czyli taki bezprzewodowy transmiter ciśnienia, który pozwala na bieżąco monitorować zużycie gazu podczas nurkowania bez konieczności zerkania co chwilę na analogowy manometr. Dzisiaj będzie recenzja nie tylko zza biurka, ale pokażę także Wam unboxing, pierwsze wrażenia, dokładną specyfikację tych urządzeń, specyfikacja techniczna, konfigurację, jak podłączyć Suunto Tank Poda do zegarka oraz co najważniejsze działanie ich w praktyce pod wodą. Jeżeli zastanawiacie się nad kupnem nowego komputera nurkowego i chcecie mieć jednocześnie sprzęt, który nadaje się również na co dzień, albo po prostu jesteście ciekawi, jak wygląda praca takiego zestawu w realnych warunkach, testuję to na basenie i również w jeziorze, to ten film jest właśnie dla Ciebie. Także nie przedłużam i zaczynamy zabawę z Suunto Ocean Black oraz Suunto Tank Podem. Testy i odpakowanie Suunto Tank Poda. Zerkniemy, co jest w środku. Taki szybki unboxing, bo pewnie tam dużo elementów nie ma. No co mamy w środku? W środku dostajemy w zestawie no sam ten czujnik ciśnienia i ten tak naprawdę transmitter z baterią. Widzę, że próżniowo zapakowany. Co jeszcze tam mamy w środku? A, no to są ograniczniki przepływu, które instalujemy właśnie z tym transmiterem. Są dwa, to znaczy nie dwa, nie instalujemy dwóch. Jeden, ten dłuższy, jest montowany, jeżeli montujemy przez wąż taki transmitter, a drugi, jeżeli krótki, jeżeli bezpośrednio w porcie wysokiego ciśnienia, ale to pewnie będzie napisane w instrukcji. No co, gwarancja standardowo w tego typu produktach. No i właśnie instrukcja. I ciekawe, czy ona jest po polsku, bo to mnie zawsze interesuje, czy w takich urządzeniach jest polska instrukcja. No jest, dobra, odpalmy sobie szybko instrukcję, zobaczymy, co tam jest ciekawego napisane, <laughs> czy jest skomplikowana, żeby to zainstalować. No nie, no to dokładnie parę stron. Właśnie, instalowanie ograniczników przepływu. Tak jak już wcześniej powiedziałem, krótki i długi, jeden przez wężyk, drugi nie przez wężyk. No i parowanie z samym komputerem nurkowym. No to widać dosyć prosta instrukcja. To potem sobie będziemy to instalować i zobaczymy, <laughs> jak to sobie śmiga.
No dobra, samo urządzenie właśnie próżniowo zapakowane, szczelnie, żeby tam nic się pewnie nie kurzyło. No właśnie, ciekawe jak jest. Przyjemnie się trzyma to w dłoni, bardzo fajny, powiem wam, plasticzek, nie taki, nie brzmi <laughs> tandetą. Jest też, widzę, miejsce na podpisanie się na takim urządzeniu. Bardzo fajnie. Wiecie, można to przecież zgubić, można to odkręcić, wymieniać i tak dalej. No właśnie, tu będziemy ładować te ograniczniki przepływu, ale to zobaczymy sobie potem w zależności od tego, jak będziemy montować <clears throat> urządzenie. No, czy jest duże, czy jest małe. No, nie jest za wielkie w porównaniu do mojej dłoni. Dobra, trzeba to spakować, ważne, żeby nie zgubić tych ograniczników przepływu, no bo one są naprawdę ważne. A teraz kolejny gość programu, czyli Suunto Ocean Steel Black. Adventure Starts Here. No powiem wam, że bardzo fajne pudełko i już mi <laughs> zaczyna się wszystko podobać. Powiem tak, lubię tego typu opakowania, które właśnie można odpakować takim jednym pociągnięciem, trochę jak w produktach, wiecie, z tym logo nadgryzionego jabłuszka. No jest to naprawdę bardzo przyjemne. O, w środku bardzo fajny pudełeczko. Tu mamy jakiś mądry cytat Suunto Team i gratulacje. No, nigdy nie byłem dobry z tego typu rzeczy, także idziemy oglądać sprzęt. Pudełko czarne, fajne. <clears throat> No i zobaczymy, czy będzie ten efekt wow. Jest, o, już mi się podoba. Znowu dwa takie elementy papierowe, które trzeba zedrzeć, żeby dostać się do samego urządzenia. Nie wiem czemu, ale bardzo lubię tego typu opakowania. Jest tym taki mały efekt wow, ta chwila niecierpliwości, co tam w środku jest. Zresztą część tego typu pudełek jest specjalnie tak ciasno spakowana, żeby ten spód tak powoli opadał i można było powoli zobaczyć na zwolnionym tempie urządzenie, które się pojawi. No i patrzymy, co mamy. No mamy jakieś pudełeczka. Zaczynamy oglądać po kolei. No tak, mamy pudełeczko, właśnie instrukcje, jakieś kabelki, kartka papieru z rekinem, no i samo to zegar. Uj, solidny, ciężki. Ciężki. Czuć pieniądz, jak to się mówi. Wykonana fajna jakość. Bardzo ładnie to wygląda, przyjemnie się go dotyka. Trzymaj 5 sekund, żeby uruchomić. Dobra, zdzieramy tę folikę i popatrzymy. Wow, czarny, fajny ekranik. Dobra, zajmiemy się nim za chwilę. Popatrzmy, co tu jeszcze dostaliśmy, że tak powiem, w zestawie. Paski i jakaś o, <laughs> też bardzo fajnie zrobione. Get started. O, bardzo przyjemna instrukcja, podobnie jak widzę w samym tankpodzie. Pewnie będzie króciutka i prościutka, typu włącz, sparuj, odpal apkę i gotowe. Ogólnie lubię tego typu instrukcje, gdzie tam nie trzeba kończyć doktoratu, żeby podłączyć, wiecie, komputer nurkowy, zegarek, czy cokolwiek. No, są też jeszcze naklejki, no to pewnie później się tym zajmiemy. Paski. Oj, troszeczkę ciężko siedzi, ale mamy paski. I pasek mamy... Ok, jeden pasek, nie ma, widzę, przedłużki na jakiś suchy skafander.
Więc to pewnie można będzie dokupić sobie na sklepie albo wykombinować w jakiś sposób, żeby montować na bungee taki komputer. Tu mamy co? Standardowo kabelek do ładowania. Oj, szkoda, że na USB, nie na USB-C. Będę musiał sobie ogarnąć jakąś przejścióweczkę. No ale klasycznie ładowany zegarek widzę magnetycznie. To już chyba jest standard w wielu tego typu smart zegarkach tak naprawdę. No, jest magnesik, który to trzyma. No także całkiem, że tak powiem, standardowo i przyjemnie, jak to w większości tego typu urządzeń. Montaż. Co my tu jeszcze mamy? Za czym sobie zamontuję w tym pudełeczku instrukcja, gwarancja, ściereczki do czyszczenia. Nie wiem, co mnie czeka. Już się nie mogę doczekać. No, ojeju. <laughs> Instrukcja obsługi pewnie. Tu troszeczkę bardziej skomplikowane widzę urządzenie. Czy jest polski standardowo? Szukamy. No jest w języku polskim. Także też bardzo fajnie, że nasz język się pojawia w tego typu urządzeniach. A, ograniczenia, gwarancja. Nie wiem, czy ktoś to kiedykolwiek czytał. No ale jest. Chyba wolałbym, jak to byłoby w formie cyfrowej pod jakimś QR kodem na stronie. Dobra, bierzemy się za, <clears throat> że tak powiem, sprzęcicho. Zgodnie z instrukcją Get Started. Co tam robimy krok po kroku? To jest ten jedyny moment, kiedy chyba czytam instrukcję. Przed zamontowaniem pasków będziemy go uruchamiać, czy najpierw podłączamy paseczki? No w sumie to nie wiem. Jak robimy zgodnie z instrukcją, to chyba zgodnie z instrukcją. No, naklejki, tak jak wam mówiłem, są jeszcze fajne naklejki, ale zajmę sobie chyba siebie najpierw podłączymy zgodnie z instrukcją paski. Będzie pewnie to zdecydowanie fajniej wyglądało. W dwóch prostych krokach do podłączenia, więc pewnie dam radę. No dobra, zobaczymy. Otwieramy, wyciągamy. No, też całkiem przyjemny i solidny jest ta guma. Solidnie to trzyma się tak naprawdę. Teleskopy też wydają się bardzo wytrzymałe. Nie tak w niektórych zegarkach. O, jest bardzo fajnie, że jest ta szpilka do zamontowania teleskopu, także już czuję, że będzie łatwo można wymieniać sobie paski na przykład właśnie jakieś dłuższe przedłużki do suchego skafandra, czy jeżeli będziemy chcieli zmienić kolorystycznie sam ten pasek, tak, na jakiś inny, może bardziej sportowy, może z jakiegoś, no niekoniecznie tworzywa, ale właśnie jakiś metalowy, stalowy, czy w tym deseń. Dosyć łatwo się to montuje. Nie powinno to stwarzać większych problemów, jeżeli ktoś ma jakieś minimalne zdolności manualne. No dobra, mamy zegarek, bardzo ładnie się prezentuje. Dobra, zakryję tam ten brak opalenizny. <laughs> No, duże oczka, duże dziurki to też fajnie, bo będzie przyjemnie się montowało. No i co tam jeszcze w tej instrukcji mamy, żeby tu odpalić zegareczek. Jak dobrze pamiętam, 5 sekund trzeba przytrzymać dolny guzik i powinien się nam uruchomić. Dolny czy nie? Górny. Górny guzik zgodnie z instrukcją. Dobra. Lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A jestem niecierpliwy. Już bardzo chcę zobaczyć, jak startuje, co się pojawia. Ojejku, jejku. No jest, logo Suunto.
Logo Suunto i zobaczymy, czy szybko się ten zegarek uruchamia. Być może przy pierwszym uruchomieniu dosyć długo będzie startował, jak to w takich urządzeniach się dzieje. No a potem pewnie po prostu będzie sobie działał, pewnie jakiś kreator. No właśnie, kreator musi się uruchomić wybór języka. No i zobaczymy, jest czy polski, czy nie. W instrukcji był. Czy tu jest polski? To było mi. Jest, ojej, to już bardzo się cieszę, dla wielu osób język polski jest naprawdę fajnie, że było w tego typu urządzeniach, zwłaszcza tak skomplikowanych jak komputer nurkowy. Na dzień dobry ostrzeżenie. Ojej. Dużo tego do czytania, pewnie trzeba zaakceptować. <laughs> Nie mamy wyboru, klasyk. No i tak. Definiowanie profilu, czyli pewnie będę musiał swoje jakieś imię, dane wrzucić, założyć apkę. No tak, standardowo. No i teraz czas podłączyć się z aplikacją Suunto. Muszę ją sobie szybko zainstalować na telefonie, jak widzicie. No ale to jest proste. Instalujemy apkę, zakładamy w niej konto i teraz będzie trzeba się połączyć z aplikacją. Wymaga Bluetootha. Dobra, pobierz, połącz się. <clears throat> Pewnie sparuj się z zegarkiem. Czy tam ustawiamy w apce jakieś dane lokalizacyjne, to co nam potrzeba. Okej, lokalizacja się pewnie przyda, żeby zegarek wiedział, gdzie nurkujemy, miejsce, punkt wejścia, wyjścia. Dosyć szybko się paruje, jak widzicie. Także mamy urządzenie sparowane tak naprawdę w kilka dosłownie sekund. No nie ma tu nic, że tak powiem, nadzwyczajnego. O, powiadomienia, tak, czy by apka mogła wysłać powiadomienia? No pewnie się przydadzą jakieś powiadomienia, zobaczymy, jak to będzie działać. No bo pamiętajcie, że to poza tym, że jest komputerem nurkowym, jest też, no cóż, bardzo fajnym, pełni prawnym no, smartwatchem, tak, w którym możemy ćwiczyć, nurkować, odbierać pewnie rozmowy, SMS-y, śledzić trasy, mamy mapy offline i jest tego naprawdę, naprawdę dużo. Konfiguracja prosta, dosłownie przeklikać się trzeba przez aplikację. Ok, pierwsza synchronizacja, pewnie zrzuca dane pomiędzy telefonem a samym urządzeniem. Trzeba będzie go doładować 55%. Ok, bardzo fajnie to wygląda, przejrzysty interfejs. Trochę nie podoba mi się ta reklama Suunto plus Stora, no ale ok. Co my tu mamy? No, interfejs, synchronizacja dalej, dalej sobie. Ech, dalej sobie idzie. Właśnie nie lubię takich reklam, to mogłoby się tu stąd zniknąć, ale pewnie rozumiem, że to jest coś nowego i warto poinformować. Dobra, mamy synchronizowany aplikację z apką. Co tu jest jeszcze? Jakieś widgety do poustawienia. To pewnie później się tym... O, update zegarka, klasyk. Dobra, zrobię od razu update software'u, bo to tam zawsze ważne rzeczy, które się przydają, pewnie jakieś nowości. No dobra, to tyle. Czas się zabrać za obsługę zegarka. Założyłem sobie już go na ręce, całkiem fajnie się prezentuje. Tarcza ładnie się podświetla, jest widoczna, mimo że z góry mam dosyć mocne światło. Białe to jednak działa. <clears throat> Jezu, strasznie mamy dużo Wszystkich różnego rodzaju widzę sportów. To pamiętajcie, to nie jest tylko komputer nurkowy, ale także smartwatch z prawdziwego zdarzenia, który jest naprawdę fajnym zegarkiem sportowym. Nieokreślony sport. <laughs> Gra na czas pod wodą w szachy. Naprawdę dużo rzeczy. Interfejs jest intuicyjny. W sumie nie czytałem instrukcji i bawię się nim teraz. Badanie tętna. Okej. Może potem zobaczę, jak się bada tętno. A, już działa. No okej, no instrukcji nie potrzeba, powiem szczerze. Bardzo przyjemny interfejs, ładnie się go używa, te guziki fajnie się klikają. Są duże, nie ma naprawdę żadnych problemów, żeby tym obsługiwać. Wyobrażam sobie, że w suchych rękawicach też nie będzie to stwarzało problemów, bo one są naprawdę duże. Jeszcze muszę nauczyć się obsługi tego ekranu dotykowego. Część widzę można zrobić przyciskami, pewnie to samo da się z ekranu, ale jeszcze tego nie ogarnąłem. Statystyki z nurkowania z akwalungiem, swobodne, HRV, regeneracja, treningi. No naprawdę bardzo dużo fajnych rzeczy, które można wyciągnąć. Ok, po kilku nurkowaniach. No jeszcze nie nurkujemy tutaj siedząc. Dobra, nie ma co przedłużać. Intuicyjny interfejs, idziemy podłączyć tak naprawdę tankpoda. No dobra, bierzemy się za podłączenie tankpoda. <clears throat> To będzie operacja, no w sumie nieskomplikowana, tu możemy się podpisać. Czy wydaje mi się nieskomplikowana, patrząc na te rysunki w instrukcji. Mamy te ograniczniki przepływu ciśnienia duży, mały, to w zależności jak będziemy montować typ A, typ B. Zobaczcie, jest różnica, także trudno jest się z tym pomylić. Ja ten odkładam na bok, bo nie będę montował tego poprzez wężyk, po prostu nie mam wężyka, chociaż wydaje mi się, że lepiej będzie poprzez wężyk to montować. <clears throat> No wiecie, żeby ktoś nie łapał na przykład za sam transmitter, nosząc butlę i mógł to uszkodzić, co też widziałem, że się często zdarza. To, co musimy zrobić, no to dosyć proste, wykręcić zaślepkę portu wysokiego ciśnienia oznaczony literkami HP. Nie mylić z marką <laughs> drukarek. Kluczyk odkręcamy, no i musimy w to miejsce wkręcić tak naprawdę nasze kochane, piękne, nowe urządzonko, które pewnie już sobie podpisaliście przed użyciem. No dobra, troszeczkę to ojej, ciężko z tymi rzeczami, ale dobra, tam jakoś radę. Wykręcenie tego no nie stwarza problemów, także no, trzeba mieć tylko odpowiedni, że tak powiem, klucz, który gdzieś tam zajumałem z roweru. W ogóle to, co się wydaje skomplikowane, że to jakieś trudne do podłączenia będzie, że sobie nie poradzisz, że jesteś początkującym nurkiem, to to nie jest rocket science. Tak naprawdę trzeba wykręcić jedną rzecz i wkręcić drugą. No ja to wkręcam ręcznie, też tak <laughs> widziałem na filmikach instruktażowych od Suunto, natomiast w instrukcji jest napisane, żeby to dokręcić kluczem dynamometrycznym i tam jest odpowiednie ustawienia takiego klucza są. Chodzi o to pewnie, żeby za mocno nie dokręcić do gwintu, nie zerwać tych gwintów, nie uszkodzić urządzenia. Dobra, odkładamy na potem i czas zabrać się pewnie za uruchomienie urządzenia.
Ono automatycznie się uruchomi, jak tylko dostanie jakieś ciśnienie, więc pierwsza lepsza butla z powietrzem, do której dokręcę sobie właśnie pierwszy, drugi stopień, całe automaty, to wszystko właśnie już tym transmiterem i po odkręceniu tak naprawdę butli, no urządzenie powinno zacząć działać. Uruchamia się tylko jak dostanie się ciśnienie właśnie do tego portu wysokiego powietrza, to nasz transmiter powinien sobie ruszyć, tak? Tam jeszcze chyba, jak dobrze widziałem, jest taka mała lampka. Nie wiem, czy to będzie widoczna, bo mówię, ma dosyć, dosyć wysokie białe światło z góry, no ale w standardowych miejscach, gdzie pewnie nurkujemy, czy pod wodą powinna tam taka zielona lampka zacząć mrugać, że urządzenie się uruchomiło. Strasznie ciężko mi ten zawór został zakręcony. No, idzie, idzie, odkręcamy powoli. <clears throat> Matko boska, jak ja to zakręciłem kiedyś. No dobra. Jeżeli to już mamy zrobione, no, odkręcaj się. O, poszło. Dobra, jeżeli to już mamy ciśnienie odkręcone, patrzymy, czy ta lampka się tu pojawić powinna. No ja jej nie widzę. Mam nadzieję, że urządzenie działa. Zobaczymy, próbując sparować z zegarkiem. To też powinno być intuicyjne. Znowuż mówię, nie czytałem instrukcji, bo wierzę w to, że tego typu rzeczy są naprawdę proste. Dobra, bierzemy sobie nurkowanie z akwalungiem. Mamy do wyboru wiele gazów. Musimy zmienić to ustawienie na jeden gaz, tak? Także wchodzimy na jeden gaz, dobra. No i co? Może gdzieś on tam poprosi mnie o <clears throat> sparowanie z tym urządzeniem. Widzicie, to jest jeden gaz. No i co? Widzi czujnik, czy nie widzi czujnik? No musi się on jakoś pewnie sparować z tym i mam nadzieję, że to jest na tyle intuicyjne, że się zacznie dziać jakaś magia. Jeden gaz, no. Powietrze. Może tu trzeba to ustawić? O, jest, tank pod niepowiązany. No, wykrył go. Widzicie? Bez instrukcji dacie radę, tak? Mamy faktycznie w butli powietrze. Zaznaczamy rodzaj butli, trzeba wielkość butli. 7. No, okej. Wybiorę najmniejszą, tam ma troszeczkę więcej, no ale trudno. Mamy powietrze, teraz będzie nam wszystko fajnie pewnie liczył. Jest na zielono, czyli że się połączył z urządzeniem. Tank pod numer seryjny, alarmy, powietrze. Petarda, no nie było to trudne. I to jest jedna z moim zdaniem fajniejszych zalet, że nie trzeba dokończyć doktoratu, żeby takie urządzenie podłączyć. No to co, zaczynamy <clears throat> nurkować. Ok, mamy temperaturę, bo nawet pewnie to temperatura wody, a to jest temperatura powietrza. Tu są te wskazania, mamy... No tak, bo mamy tam różne ekrany, które nam pokazują, jakie jest ciśnienie w butli. Za pomocą takich paseczków, czerwony, żółty, niebieski. Jak jest na niebieskim, to ok, jak wchodzi na żółty, to tego gazu jest coraz mniej, jak na czerwony, to już jesteśmy na rezerwie. Tak, więc tak to wygląda. Patrzymy sobie na manometrzyk, no ponad 150 barów i to samo faktycznie widać na zegarku, tylko w formie takiej graficznej. Ona jest bardzo fajna w nurkowaniu, bo szybko można zrzucić okiem, ile tego tam jest. Możemy też się poprzepinać na ustawienia typu dokładnie 167 barów, no to tak pewnie patrząc, no tak jest, tak? Więc widzimy sobie w formie graficznej, w formie tych okręgów wokół zegarka. To jest mega wygodne podczas nurkowania, no i też możemy sobie ustawić na dole w opcji widok dokładnie, ile tam jest barów, co do jednego bara. No pewnie nie potrzebujemy takich dokładnych rzeczy, no ale jest taka możliwość. Dobra, muszę przesunąć tę butlę, żeby skupić się bardziej na samym komputerze nurkowym. Dajcie mi chwilkę, niech to tam sobie poukładam, bo jest tego troszeczkę. I teraz to, co ja bym chciał zrobić, to zacznę pozbywać się powietrza z butli. Zobaczymy, jak szybko reaguje nasz komputer. I teraz zobaczcie ciekawą rzecz. Średnia głębokość nie ma, czas nurkowania nie ma, bo jesteśmy nie w wodzie, gradient factor, kompas, pewnie będzie czego jeszcze skalibrować. Temperatura powietrza, maksymalna głębokość, zegarek, bateria, ciśnienie w butli. Zobaczcie, zniknęło mi ciśnienie w butli, dlatego że odłożyłem dosyć daleko butlę od tego czujnika i już, że tak powiem, komputer nurkowy nie widzi tego tankpoda. Tutaj widzicie, nie znaleziono. Ja muszę tą butlę położyć dosyć blisko. To jest ważna uwaga, podczas właśnie nurkowania, żeby mieć ten transmitter po tej samej stronie najlepiej, po której trzymamy komputer nurkowy, żeby odległości, zwłaszcza pod wodą, i transmitera, i samego komputera były blisko siebie, żeby po prostu była ta komunikacja. Zbliżyłem właśnie butlę poza kadrem i zobaczcie, już tank pod się automatycznie podłączył dosyć szybko. Tak, blisko, tu mamy butlę i dlatego na tym to właśnie polega. Więc montujcie go sobie po tej stronie pierwszego stopnia, żeby był w linii, powiedzmy, z komputerem nurkowym, tam po lewej czy po prawej stronie, bo to naprawdę ułatwi Wam pracę, nie będzie się on rozłączał gdzieś tam pod wodą. To, co chcę Wam pokazać, to zobacz, znaczy w sumie jestem ciekawy, jak szybko będzie on reagował na na przykład pozbywanie się gazu, z jakim opóźnieniem, jak to w ogóle wygląda. Więc troszeczkę zasymulujemy sobie takie, nie wiem, szybkie zużycie. Mamy 167 barów, zrzucimy trochę tego ciśnienia.
Wciskając bypass 166 barów, tak, 165, no widzicie, bardzo fajnie, 164, fajnie to pokazuje, tak, chociaż ja zdecydowanie właśnie wolę zobaczyć to w formie tych paseczków. Tu jeszcze możemy sobie zobaczyć ciśnienie parcjalne, mody, średnią głębokość. No teraz nie jesteśmy pod wodą, więc tego absolutnie nie widać. Natomiast klikając ten środkowy guzik mamy te okręgi i właśnie ja je bardzo, bardzo lubię, bo w dosyć fajny, graficzny sposób, tak jak już mówiłem, pokazują ciśnienie. Widzicie, jak ta fajna wskazówka. Trzymam cały czas bypass, powietrze ucieka, jak ona sobie spada, tak? Dosyć, dosyć szybko, fajnie, już jesteśmy na 129 barach, troszeczkę przeskoczyłem. I teraz zobaczcie, co się stanie, jak zakręciłem delikatnie butlę, zszedłem poniżej tego ciśnienia, tych 50-60 barów. Mamy dodatkowo alert czerwony, bardzo widoczny, że kończy nam się powietrze z takiego pomarańczowego w czerwień. No dobra, mam tutaj za sobą mały akwenik wodny o zerowym znaczeniu strategicznym dla obronności kraju, a tak na poważnie, no to mały <laughs> lokalny staw. No, o wizurze typowo gepnowskiej. Zapraszam przy okazji do odcinka o grupie eksplorującej podwarszawskie nurkowiska, gdzie <laughs> właśnie w tego typu stawikach, jeziorkach ekipa lubi nurkować. Woda <laughs> naprawdę nieprzejrzysta i to właśnie chyba to mnie skusiło, żeby tutaj przetestować Suunto Ocean Blacka. No bo chcę zobaczyć, jak w trudnych warunkach, w brudnej wodzie radzi sobie ten ekranik, czy będzie wszystko bardzo fajnie widać. Zobaczcie, woda jest tragiczna, a bardzo ładnie wszystko widać na tym komputerze nurkowym, zwłaszcza te okręgi, o których wam mówiłem. Świetnie to pokazuje, ile mamy powietrza w butli, czyli zupełnie innego rodzaju gazów. Tylko właśnie wystarczy zerknąć na te okręgi i używanie tego komputera w suchych rękawicach naprawdę nie stwarza żadnego problemu. Czemu mam go na lewej ręce? No bo w prawej trzymam po prostu aparat, którym to kręcę i tak było mi wygodniej. A teraz zobaczmy samą aplikację po nurkowaniu, bo tam też są ciekawe informacje, jak na przykład miejsce wejścia i wyjścia, gdzie nurkowaliśmy, oraz to, co jest bardzo fajne, to trasa nurkowania, tak? Ja gdzieś po tym akwenie tam sobie śmigałem i powiem wam, no z tego, co mi się kojarzy, to mniej więcej tak, żem latał sobie pod wodą <clears throat> w tym oto bajorku, latając góra, dół, patrząc, czy pojawią się jakieś alarmy zbyt szybkiego wynurzenia, powolnego i tak dalej, i tak dalej. No, ma to sens. Tak, wydaje mi się, że tak sobie nurkowałem. Odpłynąłem od brzegu, wynurzyłem się raz na powierzchnię, zobaczyć, co się dzieje i powrót. Także bardzo fajne. Tu mamy standardowe informacje na temat nurkowania.
Alarm prędkości wynurzania to jest to, co właśnie testowałem, czy takie rzeczy się pojawią. Pojawiają się. Mamy też zużycie gazu w czasie, temperatura, rodzaj gazu. Także wszystkie te fajne parametry, jak przykręcimy jeszcze telefon poziomo, to fajnie nam to na wykresach pokazuje ta aplikacja. Także jest naprawdę, naprawdę fajnie zrobiona i znowuż intuicyjna, tu nie ma żadnych problemów. Możemy sobie odtworzyć nasz profil nurkowy, przeanalizować, co żeśmy tam robili pod wodą. No i w dosyć prosty sposób graficzny zobaczyć. Ja powiem tak, jestem mega zadowolony. No i oczywiście eksport. Słuchajcie, co mogę Wam powiedzieć na koniec tych testów? Jest to naprawdę bardzo fajny komputer nurkowy. Zakochałem się w nim, powiem szczerze. Jest no naprawdę solidny, przejrzysty. Pod wodą naprawdę bardzo fajnie widać wszystkie parametry. W połączeniu z tankpodem mamy naprawdę bardzo fajne informacje na bieżąco, chociażby na temat Twojego zużycia gazu w trakcie nurkowania, co mi bardzo mocno pomaga, bo widzę na zegarku, czy nie wiem, stresuję się pod wodą, czy coś się stało, że zaczynam mocniej zdecydowanie oddychać. Te informacje mam wprost na zegarku. No i potem te całe wszystkie inne funkcje związane po nurkowaniu, typu spacer, mierzenie tętna. No świetne rozwiązanie i naprawdę trzyma bardzo długo ten zegarek, także wrzucam go nawet, nie wiem, po nurkowaniu gdzieś do szafy, bo chcę sobie, nie wiem, odpocząć czy coś, wyciągam go po jakimś czasie, on dalej działa i mogę spokojnie na nim nurkować, co przy moim wcześniejszym komputerze nurkowym to tak, no jeden dzień pracy to było maksymalnie to, co mogłem z niego wycisnąć. Także Suunto Ocean Black, bardzo fajny komputer i jednocześnie zegarek sportowy. Polecam każdemu, no, początkującemu i też zaawansowanemu nurkowi, który szuka fajnego rozwiązania, właśnie jeszcze zdecydowanie w połączeniu z Suunto Tank Podem. Jest to świetna para do właśnie nawet takich nurkowań rekreacyjnych, ale gdzie już jesteśmy bardziej świadomymi nurkami i oczekujemy jakichś fajniejszych informacji. Już pomijam to, że mamy świetną aplikację, w której zbierane są te wszystkie dane, włącznie właśnie z trasą nurkowania. Także mówię, gorąco polecam, ja na pewno będę z nim nurkował. No i co? Dziękuję Wam wszystkim za wysłuchanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach i kolejnych testach urządzeń. Cześć!